Teraz jest najlepszy moment, żeby zrobić sobie ocet jabłkowy. Dlaczego? Bo nie ma tych wstrętnych muszek. Będziemy potrzebować jabłka, które trzeba wymyć. Następnie będziemy potrzebować biały cukier. Do tego będziemy potrzebować ostudzoną, przygotowaną wodę i już Wam podaję proporcje i pokazuję, co robimy. Dobrze wymyte jabłka oczyszczamy z gniazda nasiennego i kroimy w takie kawałki. Oczywiście nie obieramy ich, no chyba że chcecie zrobić z samych takich obierek, to wtedy używacie obierek. Ja używam całe jabłka. Teraz zalewa. Na 1 litr wody dajemy 50 gramów cukru. Wlewamy gorącą wodę z czajnika, tak żeby cukier się ładnie rozpuścił i czekamy tak długo, aż ta woda ostygnie, aż nabierze temperatury pokojowej. Pokrojone jabłka umieszczamy do czystych słoików i zalewamy jabłka ostudzoną zalewą. Co dalej? Dalej, tak jak widzicie na filmie, przykrywamy słoiki ręcznikiem papierowym, bo on przepuszcza powietrze, albo na przykład jakąś ściereczką i zabezpieczamy te słoiki gumką recepturką. Następnie tak przygotowane słoiki odstawiamy teraz w ciepłe miejsce na kilka tygodni, ale to Wam w trakcie filmu wszystko dokładnie wytłumaczę, także oglądajcie do końca. Po 2 dniach ściągamy sobie tą gumkę recepturkę i oczywiście papier ręcznikowy lub ściereczkę. I jak możecie zauważyć, rozpoczęła się fermentacja. No i teraz słuchajcie uważnie. Każdego dnia, raz dziennie bierzemy łyżkę drewnianą i musimy delikatnie przemieszać te jabłka, tak jak widzicie. I tak tę czynność powtarzamy raz dziennie przez równe 2 tygodnie. Oczywiście po zamieszaniu przykrywamy słoik ręcznikiem papierowym lub jakąś ściereczką. Ponownie zabezpieczamy słoik gumką recepturką i odstawiamy słoik do kolejnego mieszania. Po tygodniu wygląda to tak, jabłka ściemniały, ale to jest normalna reakcja. Oczywiście musicie przemieszać ten ocet raz dziennie, tak jak powiedziałam. No i będziecie czuć po tygodniu pierwszy zapach taki drożdżowy. Po 2 tygodniach będziecie czuć zapach taki alkoholowy i po 3 tygodniach, po 4 tygodniach będzie się wydobywał taki fajny jabłkowy zapach octowy. Po 2 tygodniach, jeżeli jabłka nie opadną, to znaczy, że one jeszcze pracują i pokażę Wam, co ja wtedy robię. Jak widzicie, do słoika wkładam kieliszek, po prostu robię tym kieliszkiem takie obciążenie i już całości nie mieszam. Przykrywam słoik ponownie ręcznikiem papierowym lub ściereczką i pozostawiam całość tak na kolejne 2 tygodnie. Po kolejnych 2 tygodniach, jak możecie zauważyć, już nie ma takiej ogromnej piany, co oznacza, że możemy już przecedzić całe te właśnie owoce przez sitko lub na przykład gazę.
I teraz tak, po przecedzeniu ocet jeszcze będzie lekko gazował, dlatego że on jest cały czas aktywny. I teraz co ja robię? Z powrotem nakładam na słoiki papier ręcznikowy i pozostawiam tak ocet na kilka dni lub na tydzień. Chodzi o to, żeby on złagodniał i żeby ten cały osad jabłkowy opadł na sam spód słoików. Po tych kilku dniach lub tygodniu normalnie już słoiki z octem zakręcamy i wynosimy do chłodnej piwnicy. Ocet trzymamy w chłodnym miejscu. Ja wynoszę taki ocet na kilka miesięcy, bo dzięki temu, że on dłużej sobie postoi, to będzie po prostu smaczniejszy, będzie lepszy.
A co robimy z jabłkami? Jeżeli macie kompostownik, to dajcie do kompostownika. A jeżeli robicie swoją musztardę, to dodajcie jako dodatek do musztardy. Smacznego!